Kompanii kierowani ciekawością, zagłębiając się fotografią, pragnąc uchwycić nieprzemijalne wspomnienia. Kiedy na jaw wychodzi głęboko skrywana tajemnica, pojawia się szansa urzeczywistnienia ich marzeń. Witajcie kochani serdecznie, z tej strony Shianui i jak słyszycie, z moim gardełkiem już trochę bardziej lepiej, wcześniej ledwo co mówiłam. Dzisiaj nadrobimy sobie wyzwanie Przyjaciele na zawsze, żebyśmy byli na bieżąco, bo zaraz kolejny tydzień zadań, a jestem w plecy przez chorobę. W międzyczasie, jak widzicie, no niestety musiałam to przeczytać z, ze screena, bo oczywiście nagrywałam inne rzeczy, jak speed build z nowego dodatku i powiem wam szczerze, jestem troszkę zawiedziona, ale o tym porozmawiamy sobie później i będziemy nadrabiać wyzwanie Przyjaciele na zawsze, ale zanim do tego dojdzie, ja bym was poprosić o uzupełnienie ankiety. Jest ona w postach na kanale na YouTubie. Jest ona po to, żeby dać mi jasną drogę, w jakim kierunku będzie rozwijał się kanał. Tak więc, kochani, nie przedłużając już, poproszę tylko, żebyście uzupełnili ankietkę, a my przechodzimy teraz do naszego wyzwania. No widzicie, jednak wyskoczyły mi ten, ta informacja, bałam się, że mi nie wyskoczy i musimy kupić aparat i zapytać pluszaka o aparaty. Tak więc każde kliknięcie przysłony otwiera okno na świat, czyniąc je płótnem, na którym urzeczywistniasz swoje wspomnienia. I odblokowaliśmy oczywiście już nagrodę. Nagrodą jest ramka cyfrowa, pewnie do której będziemy musieli zaraz włożyć zdjęcie naszego pluszaka. Chodź tutaj, moja Anui. Ja się tutaj wrzucę. Widzicie, ja już schowałam sobie pluszaka, żeby nie latać z nim. Zróbmy pobudzające wyobraźnię zdjęcie pluszaka w domu. Zapytajmy może pierw pluszaka o aparaty. Zapytaj o aparat. I zróbmy od razu zdjęcie pobudzające wyobraźnię. Bardzo fajnie właśnie mi się podoba, że przy tych wydarzeniach mamy te ikonki. Żeby tego rycerza o tak w tle ująć, że będzie też ciekawie. I zróbmy te pięć zdjęć. Nie będę bawiła w filtry. Tutaj mi wyskoczyło okienko, już mi uciekło. Zdjęcie, które tylko Anui mogła uchwycić ze swoim przyjacielem. Uwiecznione zostało na nim serce tego związku, przyjaźń, która miesza się z wyobraźnią. To zdjęcie powinno zostać umieszczone w cyfrowej ramce na zdjęcie, by wszyscy mogli je podziwiać. Okej, znalazłam. W milionach wyszukiwań. Nowoczesna ramka na zdjęcia krajobraz. Mamy. Miejsc nie mamy w tym domu. Więc zostaliśmy dwie ramki. Oczywiście w kilku kolorach. Chociaż jeżeli chodziłoby, to mogliby jeszcze dodać kilka pastelowych, wiecie, takich dla dzieci kolorów. Ale nie ma co narzekać, ja o sobie tutaj dam domowe. I mam, musimy umieścić zdjęcie, tak? Zobaczcie, jak ładnie wygląda. I podnieść pluszaka. Okej. Mamy się teraz wybrać do parku. Dobrze, kochani, widzę się z wami na miejscu. O nie, deszcz pada nam tutaj. No trudno. Anui dociera do parku i jest gotowa uwiecznić jeszcze więcej wspomnień ze swoim pluszowym przyjacielem. I teraz będziemy po prostu robić sobie piątki z ręki pluszaczkiem. Dobrze, tylko szkoda, że pada. Gdzie? Do łazienki to ja nie wejdę. Możemy, no niestety, przed łazienką. Tutaj o, będzie ładnie. I zróbmy sobie zdjęcie pobudzające. Jej!
Każdym kliknięciem aparatu świat do, dookoła nich ożywa, a wraz z nim uwiecznianie wspomnień. Tutaj otrzymaliśmy top. Akurat powiem wam szczerze, że top nie robi dla mnie jakiegoś wrażenia, zważając na to, że wydaje mi się, że już podobny mamy w grze i w ostatnich wydarzeniach też mieliśmy jakieś sportowe. W ostatnich chyba przedostatnich chyba. Może przedostatnich. Ale mniejsza o to. Było po prostu już sportowe rzeczy. Owszem, w grze podstawowej brakuje tych sportowych, ale mogliby coś innego dać. To mi się takie wygląda, wiecie, basic, takie podstawowe i coś, co już mi się wydaje, że jest albo jest w innym wariancie. Czuję się, że tutaj się niestety nie postarali, jeżeli chodzi o ten top. Potem jeszcze zerknę w kas, jak on będzie wyglądał i wam go zaprezentuję. Roztrzaskane wizje. Przyjaciele udają się w podróż na leśną polanę, pragnąc zrobić jak najbardziej zapierające dech w piersiach zdjęcia. Gdy są już blisko urzeczywistnienia swojej wizji, niespodziewanie stają na rozdrożu. Podnieść pluszaka, czy ja muszę jeszcze raz go wyjąć i go podnieść? Jakby mi to nie mogło załapać. Teraz musimy jeszcze podróżować, opcjonalnie jeszcze mamy adoptować psa lub kota. Ja już wyrażałam swoje zdanie na temat dodatkowych pakietów, że do wydarzenia, które ma być przede wszystkim skupione na grze podstawowej. Rozumiem, że do Oazy Zdrój nie możemy się niestety wybrać, ponieważ tam, żeby dojść do groty, to musimy mieć poziom majsterkowania dziesiąty. No a dziecko nie może, więc oczywiście musimy się wybrać do Wierzbowej Zatoczki. No szkoda, że niestety w Newcrest nie ma takiej możliwości, nie ma takiego ukrytego miejsca. Z drugiej strony, kochani, ciekawi mnie bardzo, jak dziecko ma adoptować psa bądź kota. Rozumiem, że to jest gra, to jest łatwe, ale w realnym życiu adopcja psa, kota jest bardzo ciężka, zważając na to, że dziecko samo nie może tego zrobić tutaj pięć razy. Jakby pogoda nie miała się kiedy nam zepsuć. Chyba za dużo kliknęłam. O, dwa razy za dużo. Porozmawiaj z drzewem dwa razy. Okej, rozmawiajmy o naturze. I pochwal liście. Nie trafiłam w polankę za pierwszym razem i Anui jest troszkę zawstydzona z tego. Ale Anui, cóż, musiała przez to przecierpieć. Drugą rzeczą, którą jestem, jestem zdziwiona, albo coś mi się nie wczytało, bo zobaczcie, te drzewa płaskie. No nie powinny takie być chyba, prawda? Ostatnio tu byłam i nie były takie płaskie, bo bym zwróciła na to uwagę. Chyba mi źle wczytało. Mniejsza o to. Musimy się teraz pobawić pluszaczkiem. Staram się znaleźć jakieś ładne lokalizacje, żeby zrobić też zdjęcia tutaj urocze. I ta, o, wróżka z tyłu. O, jakbym tak uchwyciła. Będzie super. Będzie słodko. O, i te czerwone oczy tam trochę przerażające. I co? Tylko tyle? A, przepraszam, tam baw się. Yy, znaczy się przytul, zamiast bawić się. Oj, uroczo. I tak. Kolejnym zadaniem to jest szukanie żab w stawie. Ja wiem, że mamy tu bardzo mało, o, czekaj, interakcji. Wyskoczyło mi jeszcze tutaj okienko, kreatywność skoczyła nam na trzeci poziom i leśna polanka to doskonałe miejsce do wspólnego spędzania czasu oraz grania w nowe gry. Cudownie, tylko tymi nowymi grami jest szukanie żabek, tak? Więc schowaj go do wyposażenia, bo ja się boję, że ja zapomnę o tobie, a już mamy tutaj pełną przyjaźń. Schowajmy cię do wyposażenia i chodź tutaj poszukać żabek. Rozpocznij wyzwanie. Okej, to mamy w takim razie wyzwanie, ale kształtujące chwilę to chyba z tym nowym dodatkiem. Okej, dobra, to tego nie będę robiła, nie chcę na razie sobie psuć zabawy z odkrywania, bo przyznaję się wam szczerze, jeszcze nie grałam w z nowym dodatkiem. Tak, kupiłam go. Na razie pierwsze co, to żałuję po zbudowaniu pierwszego budynku. Jestem zawiedziona, ale o tym porozmawiamy w dedykowanym do tego odcinku, bo nie chcę tutaj mieszać. Tak więc zrobiliśmy sobie i co? Musimy teraz zrobić zdjęcie pluszaka. Tutaj znowu, to ja już tu ładnie go ustawiłam. Dobra, podejdź moja droga tutaj, bo tu będzie bardzo fajnie na tle tych drzewek zrobić. Bierz sobie tą żabeczkę, żebyś... O, tam jeszcze oczka nam wyskakują, tak fajnie to wygląda. Podejdź w tym kierunku i dopiero wtedy umieść tutaj pluszaczka. Więc moja droga, zrób zdjęcie pobudzające wyobraźnię znowu. Więc mamy już trzeci raz zdjęcie. I z tymi czerwonymi oczami. Tak, dla potomności. Aha, czyli obiektyw nam się zepsuł. Jak, jak możecie to mi zrobić? Nowy aparat, trzeba na reklamację zdać. O nie, obiektyw się zepsuł. Anui nie rozumie, jak mogło do tego dojść. Przecież zachowała należytą ostrożność. Czas mija, więc jak teraz uwieczni te wszystkie cenne chwile z przyjacielem. Pluszak nam odpowiedział, bo od razu go zapytałam. Możliwe, że wyobraźnia, która czyni mnie prawdziwym, wygasa. Tak działa moc obiektywu. Pluszak spojrzał na Simkę o imieniu Anui z wyrozumiałością oraz uśmiechnął się pocieszająco. Nowy aparat. Idzie na reklamację w takim razie. Zresztą już wszystko działa. Ale dobra, rozumiem, że taka ma być fabuła. Chowaj do wyposażenia i widzimy się w domu. Dobrze, kochani, wróciliśmy już do nas do domu. Nasz braciszek tutaj ładnie sprząta, a my otrzymaliśmy kolejny magnes i poduszkę. Tak, bo poduszek nam niestety brakuje. Mamy tylko chyba jedną, z tego co wiem, w grze podstawowej, też z wydarzenia jakiegoś. Więc poduszka wyluzowana, pada nam i magnes z Glimmerbrook. Okej, kochani, to tyle. Ja się nie przyjrzałam, ale jak widzicie, to jest dopiero, będzie dopiero w kolejnym tygodniu. Ukończyłam wszystkie dostępne zadania za niecałe cztery dni, bo nagrywam dość późno to. Jak na razie jestem znudzona, będę się powtarzać. Ciekawszą opcją było, wiecie, wyskoczenie do parku, zrobienie zdjęcia i potem jeszcze się udanie na tą polankę. Rozumiem, że musieli nam dać jakieś zadanie, czyli łapanie żabek i jeszcze raz zrobienie zdjęcia i zepsucie tego aparatu. No ale cóż, podobają mi się te ramki. Brakuje, powiem szczerze, że brakuje nam rameczek w grze podstawowej. Niestety taka jest prawda. Przydałoby się jeszcze te dwa formaty, ale do zamontowania, wiecie, na ścianie. Ja byłabym wtedy usatysfakcjonowana, bo tego mi brakuje, żeby jeszcze można było powiesić, wiecie, portrety rodzinne na ścianie. Kochani, znalazłam podusię. Ja jestem zawiedziona, bo dobra, nieważne. No, porównując ją do tej, to lekko jest bardziej puszysta. Ma tylko pięć wariantów kolorystycznych. Porównaj do tej, no zobaczcie, nie postarali się. Podoba mi się jeszcze właśnie, żeby były kilka neutralnych kolorów. Wiecie, biały, kremowy, nie tylko z wzorami. Te wzory są takie, takie moim zdaniem ubogie. Jeszcze na koniec przejdziemy do kas. Na chwilę przywitaliśmy Anui, coraz starszą, żeby przetestować Yumę, górę topu. No tak, mamy dużo wersji kolorystycznych stanika do białego topu, ale mamy tylko trzy czarne, jedną taką, dwie znaczy się takie szarawo-brudne, ni to szary, ni to brąz. Jedną taką brązową i powiem wam szczerze, oprócz tego z tyłu zawijasa, Jakoś do mnie to nie przemawia. Pewnie będą moi simowie to nosić. Dar- tego darmowe to darmowe, ale rozumiem, w podstawowej wersji takiego czegoś nie mamy, jeżeli chodzi o strój, strój sportowy. Ja zaraz znajdę coś podobnego. Proszę bardzo, proszę bardzo. Ja właśnie dobrze zauważyłam, że to jest... Mamy tyle. Czyli dostaliśmy top, który już mamy w grze, który jest w Dzień Spa, tylko w innych kolorach. Stanik w czarnym się różni. Wiem, że ja go gdzieś widziałam. Aha, widzicie? To jest taka różnica. Tu jest Dzień Spa. Tutaj jest darmowy. Nie no, no kochani, my się tak bawić nie powinniśmy, prawda? Dostajemy top, który już jest w grze. To znaczy, jeżeli nie macie Dzień Spa, to, to dostajecie go za darmo, prawda? Ale osoby, które kupiły Dzień Spa, tak jak ja, zniesmaczona, bo hej, myślałam, że tylko przy Przygoda Wzywa mamy odgrzewany kotlet i o tym będziemy jeszcze mówić, ale no hej, mamy ten sam, to jest ten sam, ten sam top. Tylko dany do gry podstawowej, to może od razu dajcie nam wszystkie te mm, rzeczy z pakietu do gry podstawowej. Po co mamy wydawać na to pieniądze? Jak tak można dawać coś, co już gracze kupili, a wydajecie to da- za darmo za wykonanie zadania, żeby to było, nie wiem, może coś innego pod spodem, wiecie, jakiś inny wariant, ale to jest ten sam top. Dobra, nie będę już się na tym rozwodzić i gardło zdzierać, które już i tak jest w tragicznym stanie w obecnej chwili. Tak więc, kochani, zakończymy na dzisiaj nasze wydarzenie, bo i tak udało nam się wykonać wszystkie zadania. Jestem zniesmaczona, zirytowana i zbulwersowana. Jak tak można? Na koniec, kochani, przypominam jeszcze raz o ankiecie. Proszę bardzo, uzupełnijcie ją. Będę wam bardzo wdzięczna. Z chęcią poznam wasze zdanie na ten temat. Nie powiem wam, kiedy się następny film pojawi. Postaram się na początku tygodnia coś wrzucić, ale o ile moje gardło się nie pogorszy. I na tym chyba skończymy, bo jeszcze przede mną kolejny rant, tym razem o Przygoda Wzywa. I nie wiem, jak ja to przetrwam psychicznie i fizycznie, jeżeli chodzi o moje gardło. Tak więc, kochani, dziękuję wam bardzo za to, że jesteście. Dziękuję bardzo wam za to, że oglądacie mnie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa. Zostawię to bez komentarza.